Orędzie 487, Jauru, Brazylia, 2 lutego 1993 roku. Święto Ofiarowania Pańskiego. W świątyni mojego niepokalanego serca. Synowie najmilsi, pozwólcie się zanieść w moich matczynych ramionach, jak dzieci właśnie narodzone, do duchowej świątyni mojego niepokalanego serca. W świątyni mojego niepokalanego serca składam was w ofierze dla doskonałego uwielbienia Najświętszej i Boskiej Trójcy. Ofiarowuję was na chwałę Ojca. On ma w was swe upodobanie. W każdej chwili życia uczę was wypełniać Jego boską wolę z miłością, uległością i dziecięcym oddaniem. Dzięki temu Ojciec Niebieski jest otoczony chwałą na tej ziemi, tak jak w niebie, a Jego imię święci się i doznaje uwielbienia. Składam was w ofierze na chwałę Syna. On wylewa na was rzekę swego boskiego miłosierdzia, aby zmyć z waszych dusz wszelki cień zła i grzechu. On odzwierciedla w was swój obraz jedynego Syna Ojca i napełnia was swym boskim blaskiem, żeby was uczynić światłością objawienia skierowanego do wszystkich ludzi. Prowadzę was łagodnie i zdecydowanie po drodze wiary i czystości, nadziei i umartwienia, miłości i coraz większej świętości. Składam was w ofierze na chwałę Duchowi Świętemu. On udziela się wam z niewyczerpaną obfitością, aby was wprowadzić w samo serce swego planu miłości do Ojca i Syna, aby was uczynić gorliwymi świadkami Jego boskiej miłości. Wypraszam dla was Jego 7 świętych darów. Dają wam one siłę i stałość, odwagę i męstwo, gorliwość i wytrwałość w wypełnianiu powierzonej wam misji. W świątyni stworzonego świata Bóg jest negowany, atakowany i bluźni mu się. W świątyni mojego niepokalanego serca natomiast Przenajświętsza i Boska Trójca otrzymuje dziś z ust moich małych dzieci swe uwielbienie i doskonałą chwałę. W świątyni mojego niepokalanego serca formuję was dla jak największego blasku Kościoła, nowego Izraela Bożego.
W czasie wielkiej próby jesteście dla Kościoła pomocą żarliwie przez niego oczekiwaną, której udziela mu moje niepokalane serce na krwawe chwile wielkiego ucisku. Prowadzę was do dawania heroicznego świadectwa Chrystusowi i Jego Ewangelii. Czynię was odważnymi głosicielami wszystkich prawd wiary katolickiej, by oświetlić waszym światłem głęboką ciemność obecnych czasów wielkiego odstępstwa. Za waszym pośrednictwem Kościół będzie coraz bardziej jaśniał. Odnajdzie ufność i siłę do wypełnienia zadania drugiej ewangelizacji, do której silnie pobudza go Duch Święty. W świątyni mego niepokalanego serca daję całej ludzkości schronienie, przyzywane i oczekiwane w czasach wielkiej próby, która właśnie nadeszła. W tych latach zobaczycie wiele moich dzieci, zagłodzonych i zrozpaczonych, podeptanych i zranionych, szukających ochrony i ocalenia w świątyni mego niepokalanego serca. Pragnę, by zadanie powierzone memu kapłańskiemu ruchowi maryjnemu zostało możliwie jak najszybciej doprowadzone do końca. Pragnę, by wszyscy jak najszybciej poświęcili się memu niepokalanemu sercu. Proszę o to poświęcenie w tych dniach wielkiej próby. Dlatego właśnie dziś, mój mały synu, znajdujesz się w tak oddalonym miejscu. Otaczają mnie tu chwałą, a Jezusa uwielbia wielka liczba moich małych dzieci. Biednych, pokornych, szczerych, wiernych i uległych wobec próśb waszej niebieskiej mamy. Wzniosę moją siedzibę w sercach wszystkich moich małych dzieci, w których się chronię, aby znaleźć pociechę waszej czułej dziecięcej miłości i doznać wielkiego wynagrodzenia. Proszę was o nie i bardzo go potrzebuję dla skrócenia wielkich cierpień waszych dni.